Rybakina w czwartej rundzie turnieju w Paryżu. Co tutaj się działo? Co za widowisko w wykonaniu polskiej tenisistki i reprezentantki Kazachstanu. Nieprawdopodobne emocje. No mi było ciężko już usiedzieć w końcówce tego meczu, bo tak naprawdę do samego prawie końca nie było wiadomo, czy to wygra Iga Świątek, czy Jelena Rybakina. Polka zwycięża ostatecznie. Muszę sobie sprawdzić 1-6, 6-3, 7-5, ale emocje były nieprawdopodobne. To się bardzo źle zaczęło z punktu widzenia naszej tenisistki. Pierwszy set dramatycznie słaby w wykonaniu Igi i bardzo dobry w wykonaniu Rybakiny. Naprawdę doskonały. Nawet Iga Świątek powiedziała na pomeczowej konferencji, właściwie nie konferencji, tylko w wywiadzie na korcie, że Rybakina grała jak Jannik Sinner w tej pierwszej odsłonie rywalizacji. Ciężko było ugryźć przeciwniczkę, dobrać się do niej. Naprawdę grała bardzo dobrze Rybakina, ale nastąpił przełom, nastąpił powrót. Iga Świątek przegrywała już 1-6, 0-2 i wyciągnęła ten mecz. No nieprawdopodobne emocje. Zapraszam do komentowania, oczywiście do oglądania. Porozmawiajmy wspólnie o tym, co tutaj się wydarzyło w stolicy Francji. Zapraszam Was serdecznie. Oczywiście jestem znów pod kortem centralnym, gdzie panie przed chwilą grały, rozegrały nieprawdopodobny spektakl. No naprawdę hit tej części turnieju. To co do tego chyba nie mamy żadnych wątpliwości. Iga wygrywa pierwszy raz na mączce z Jeleną Rybakiną, bo wcześniej przegrywała z nią zarówno w Rzymie 2 lata temu, wtedy krecz naszej tenisistki, jak i w Stuttgarcie. Wówczas Rybakina wygrała po 3 setach w półfinale, w Rzymie w ćwierćfinale. Na szczęście teraz udało się odwrócić losy meczu, ale kto z Was wierzył po pierwszym secie, po tym co się wydarzyło, że Iga może jeszcze wygrać to spotkanie? Początkowo wyglądało to jak z Gauff w półfinale w Madrycie, szacun dla Igi, dokładnie, czy tak samo jak z Collins w trzeciej rundzie w Rzymie. No chyba wiele osób mogło się obawiać, że to właśnie w tą stronę pójdzie, że już Iga się nie podniesie, że to pójdzie w złą stronę, że jak już się zaczęło źle, to po prostu już nie będzie reakcji ze strony Polki, a reakcja była i to nieprawdopodobna. Iga Świątek wygrywa ze stanu 1-6, 0-2. To będę podkreślał kilka razy pewnie jeszcze w czasie tej transmisji. Naprawdę kozacka forma mentalna od pewnego momentu ze strony naszej tenisistki. No, trzeba odnotować to, co się działo w pierwszym secie, bo tam Iga trochę nie istniała, zły serwis jej bardzo, też się nie ruszała i tu się mogliśmy obawiać, bo ona nie dobiegała do niektórych piłek, jakby je odpuszczała, a Iga wielokrotnie powtarza, że gdy ona się denerwuje, to wtedy źle się porusza na korcie i to było widać właśnie w pierwszym secie, w tej pierwszej partii. Zły serwis, a Rybakina z kolei jak w transie, dobrze podawała, bardzo mocne, płaskie akcje.
piłki i właściwie się nie myliła Jelena Rybakina. No ciężko było coś zrobić przeciwko niej w tym pierwszym secie, ale na szczęście to nie trwało aż tak długo, chociaż trzeba też przyznać, że Iga była bardzo usztywniona w tym pierwszym secie. No ale trudno się dziwić, jak masz naprzeciw siebie zawodniczkę, która gra tak dobrze, właściwie wszystko wraca, nie jesteś w stanie nic zrobić, twój serwis nie funkcjonuje. Też no umówmy się, Iga próbowała trafiać pierwszym podaniem, gdy nie wchodziło, to drugi serwis to musiała ryzykować, bo inaczej nadziałaby się na bardzo mocny winner z returnu. No więc te serwisy były niestety lekkie, w okolicach 130 na godzinę, albo ryzykowne, ale przez to podwójne błędy. Dużo było tych podwójnych błędów u Polki, zwłaszcza do połowy drugiego seta, ale potem na szczęście poprawiła podanie, to też było kluczowe. Drugi set to było, tak jak mówię, przede wszystkim czwarty gem. Czwarty gem, w którym to Rybakina jest przy piłce, jest przy siatce, smecz i trafia w siatkę, myli się. To był, wydaje mi się, że punkt zwrotny całego spotkania, gdy wtedy właśnie źle zasmeczowała tenisistka reprezentująca Kazachstan. Pomyliła się 2-2, a potem już kolejne gemy na korzyść Igi, wygrała tamtą partię 6-3. Potwierdza się to, o czym się mówi od dawna w środowisku tenisowym i o czym też mówił Goran Ivanisević, był już szkoleniowiec Jeleny Rybakiny, że ona ma ogromne rezerwy w grze przy siatce, na woleju, w smeczu. Zresztą kilka razy potem w tym meczu jeszcze była właśnie Rybakina mijana przez naszą tenisistkę Anka M. Jestem ciekawa konferencji. Tak, za godzinę widziałem ogłoszenie już, że będzie konferencja Rybakiny, a pewnie nieco później będzie też konferencja naszej tenisistki. Więc oczywiście opowiem wam o tym, co się działo albo dzisiaj, albo już jutro rano w kolejnym odcinku. Oczywiście opowiem o tym, co właśnie mówiły obie tenisistki, co się będzie działo też dalej, bo dzisiaj Sabalenka chociażby gra. No ale ten smecz wydaje się, że był absolutnie kluczowy. Od tego momentu jakby straciła wiarę trochę w swoje możliwości i umiejętności na korcie tenisistka reprezentująca Kazachstan, a Iga odżyła, wygrywała kolejne akcje, przestała też tak popełniać wiele błędów. Chyba więcej zaczęła stosować top spina. Te jej głębokie zagrania zaczęły wpadać w kort. Już nie też w samą linię, ale też po prostu było głęboko, odpowiednio głęboko. Też się lepiej poruszała. No i w efekcie wygrała tego drugiego seta. Naprawdę też, no lepsza po prostu praca nóg to i też była większa po prostu dynamika. No i też serwis Rybakiny, dużo gorszy, tak? Zaczęła przegrywać własne podania. Gdy w pierwszym secie gdzieś tam jeszcze się broniła podaniem dobrym przy breakpointach, to już od drugiego, trzeciego seta serwis nie pomagał Rybakinie i przegrała drugą partię. Trzeci set to już była wojna nerwów, tak mam wrażenie, bo tak, najpierw było łeb w łeb, potem Iga miała swoje szanse, najpierw inaczej, odwrotnie, najpierw Rybakina miała swoje szanse, nie wykorzystała ich, potem Polka mogła przełamać swoją przeciwniczkę, udało jej się to i gdy wyszła na prowadzenie z przełamaniem, to jednak straciła podanie. Wtedy ja już naprawdę myślałem, że nie wytrzymam na trybunie. Obok mnie na przykład dziennikarz z Rosji w pewnym momencie wstał, no wiadomo, on pewnie wspierał Rybakinę, I też złapał się za głowę po jednym z błędów tenisistki właśnie urodzonej w Moskwie, ale reprezentującej Kazachstan od kilku lat. No i była wojna nerwów, 5-5, już nie było tak naprawdę wiadomo, czy co się wydarzy do końca, ale w tej końcówce Iga zachowała więcej spokoju, Rybakina się więcej myliła. Kilka autów, kilka piłek w siatkę ze strony mistrzyni Wimbledonu 2022 i na koniec ten gest zwycięski naszej tenisistki, mogła się ucieszyć, naprawdę uratowała się w kapitalnym stylu. Trochę się przypomina ten mecz z Naomi Osaką, przyznacie pewnie, który był rozgrywany przecież w zeszłym roku też na korcie imienia Filipa Chatrier. Wtedy Iga również uratowała się, Japonka była bliska wygrania w tym bardzo pasjonującym meczu, ale nie dała rady. I tutaj Iga znów się uratowała na tym korcie centralnym w stolicy Francji i wygrała, jest już w ćwierćfinale. Imponujący występ i emocje. Nieprawdopodobne, naprawdę musicie mi uwierzyć, że przed telewizorem to oczywiście są wielkie emocje, ale jak się ogląda z trybun i się widzi, co się dosłownie dzieje 30 metrów niżej pod tobą, to naprawdę ciężko usiedzieć. No ja w pewnym momencie łapałem się za serce, bo czułem, że po prostu no to tętno mi przyspiesza, więc naprawdę nie wiem, czy Iga wygra, bo już ktoś pisze tak w komentarzach spokojnie, na razie jest ćwierćfinał, ale taki mecz może, nie musi, ale może jej dodać jeszcze wiary w siebie, podbudować ją, no jest zasłużony awans, bo w końcówce po prostu była lepsza. Rybakina może mieć trochę żalu do siebie, bo jednak no, miała tą szansę, nie wykorzystała. Mecz trwał 2,5 godziny, bo pisze, pyta Miss Miss, 2,5 godziny. Fantastyczny występ naszej tenisistki i zasłużony awans. Teraz zmierzy się nieoczekiwanie trochę z Eliną Svitoliną, a nie z Jasmine Paolini. Przed meczem pewnie wszyscy stawiali na Włoszkę, ale to Ukrainka wygrywa 4-6, 7-6, 6-1 i uwaga, w trzecim secie Ukrainka broni trzech piłek meczowych. Pokpiła sprawę Paolini, która była w tak dobrej formie w ostatnich dniach. Wygrała turniej w Rzymie, tutaj broniła punktów za finał, naprawdę dobrze się prezentowała, ale nie dała rady. Svitolina znów pokazała niesamowitą walkę. Też uwaga, bo ona oczywiście będzie. Też pozdrawiam Jacek Nawarski, pozdrawiam również z Paryża. Uwaga w ćwierćfinale, bo Svitolina się nie podda, wyjdzie na kort i do ostatniej piłki będzie walczyć zaciekle. Więc tutaj oczywiście no nie ma co jakby z góry skazywać, że to, że Iga nie zagra z Jasmine Paolini, to to jest lepiej. No może minimalnie, ale też naprawdę na Svitolinę trzeba uważać. Nieprawdopodobny sukces Svitoliny, pierwszy półfinał turnieju w Paryżu, bo do tej pory miała 5 ćwierćfinałów Roland Garros, nigdy nie była w półfinale. No a z kolei Paolini, tak jak mówiłem, broniła punktów za ćwierćfinał, za finał w zeszłym roku na kortach French Open, nie dała rady. I cóż, no nawet Iga się pomyliła, bo była pytana przez Matsa Wilandera chyba na korcie w tym wywiadzie krótkim pomeczowym, czy wiesz, z kim grasz, co możesz powiedzieć, to Iga pewnie gdzieś tam śledziła, bo ten mecz był przed nią i przed Rybakiną to spotkanie i właśnie mówiła z Jasmine i była zaskoczona, bo nie, ze Svitoliną, więc naprawdę No, chyba nikt się tego nie spodziewał po prostu, że Svitolina wyciągnie i wygra tego drugiego seta, a potem trzeciego. Trochę się przypomniała historia z Australian Open, bo w tym roku panie, czyli Ukrainka i Włoszka, rywalizowały w trzeciej rundzie w Melbourne i wtedy również Jasmine prowadziła 1-0 w setach, a przegrała 2-1 trzecią partię wtedy, żebym wam nie skłamał, 0-6. Więc no, Ukrainka to jest walczak, to trzeba potwierdzać, podkreślać i ona będzie walczyła zaciekle, na pewno się nie podda. No ale Iga niech się w tym momencie cieszy. Też przy tej okazji wielkie brawa dla naszej tenisistki za to, jak się uratowała i też przy okazji też chciałem podziękować, myślę, w imieniu wszystkich dziennikarzy polskich, którzy są w Paryżu. Widzieliście, wrzucałem zdjęcie. Wczoraj z okazji urodzin Iga podzieliła się tortem i dała nam kawałki swojego tortu, właśnie jakie otrzymała od Francuzów. Naprawdę był znakomity, bardzo smaczny i to był piękny gest. Teraz zaraz będzie konferencja prasowa, myślę, że same bardzo miłe też pytania i takie no po prostu będziemy chcieli jej pogratulować, bo to był naprawdę kapitalny występ naszej tenisistki. Bardzo miła też właśnie wczoraj ta sytuacja, że Iga podzieliła się z nami tortem. Wielkie brawa za to, co zrobiła dzisiaj, czyli dzień po. Uwaga, to jest fantastyczny prezent, jaki sobie sprawiła na te 24 urodziny. To wciąż jest bardzo młoda tenisistka przecież, a jak wiele już wywalczyła. 4 tytuły chociażby wielkoszlemowe tutaj w Paryżu, a dodatkowo jeden w Nowym Jorku i to może raczej na pewno nie będzie koniec. Zobaczymy, co będzie dalej w kolejnych dniach. Również oczywiście. Patrząc na kolejne mecze, tak sobie patrzę też na to właśnie, co się działo, to spójrzmy sobie może na drabinkę w ogóle u pań, bo 1/8 finału to tak, takie pary, Sabalenka, Anisimowa, za chwilę ten mecz. Uwaga, Anisimowa ma z Białorusinką bilans 5-2, więc kto wie, kto wie, co tu się może wydarzyć. Teraz uwaga, bo jedzie pan z wózkiem, więc przez chwilę może hałasować. Właśnie chciałem zapytać, czy Zheng wygrała z Samsonową, ale piszecie, że wygrała. Czyli okej, jednak Chinka się uratowała w 3 setach, mistrzyni olimpijska też z tutejszych kortów właśnie paryskich. Paolini przegrała ze Svitoliną, Iga ograła Rybakinę, czyli zagra ze Svitoliną. Zheng zagra w ćwierćfinale z Sabalenką albo Anisimową. A jutro inne pary czwartej rundy. Mirra Andriejewa, Daria Kasatkina. Nie chcę pomylić się, czyli uwaga, Loïs Boisson, tak się czyta, bo pytałem Francuzów, zagra z Pegulą, ta niesamowita francuska, 361 w rankingu WTA, poza tym Keys Baptiste, czyli dwie Amerykanki i na koniec Aleksandrowa Coco Gauff. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale ta dolna, górna drabinka, nie, ta dolna, to znaczy z Gauff jest dużo, no bym powiedział, nie chcę mówić, że jakby słabsza, ale no wydaje się, że jednak tam, gdzie jest Sabalenka, Świątek, gdzie była Paolini, Rybakina, no to są trochę mocniejsze nazwiska, takie mam wrażenie, ale poczekajmy, zobaczymy. No losowanie nagrywałem wam, naprawdę bardzo trudne. Ten kolejny mecz też będzie trudny dla Igi ze Svitoliną, bo skoro ograła Paolini, która była w tak świetnej formie, to kto wie, kto wie, co się dzisiaj wydarzy. Też właśnie pisze Madziol, trzeba docenić naprawdę tłumy na korcie centralnym. Już trzeci set to właściwie nie było możliwości, żeby szpilkę włożyć.
Mnóstwo kibiców. Ile tych Amerykanek? No ktoś pyta. Mamy Pegulę, mamy Keys, mamy Baptiste, mamy Gauff, 4. I w ogóle mamy chyba 4, nie, Anisimową jeszcze, czyli 5 plus 3 Amerykanów, Paul, Tiafoe i żebym jeszcze się nie pomylił, ktoś jeszcze z Amerykanów. No nie mogę teraz sobie przypomnieć. Paul, Tiafoe i jeszcze, a i Shelton oczywiście. Więc to jest pierwszy raz od chyba do kilkudziesięciu lat, kiedy Amerykanie mają 8 reprezentantów w czwartej rundzie singla pań i panów, łącząc to razem. Więc u panów no oczywiście pary też bardzo ciekawe. Zobaczymy, jak sobie Sinner poradzi. Ograł Leheczkę i to w sposób imponujący, też dlatego pewnie Iga nawiązała do tego, że jak grała w pierwszym secie z Rybakiną, to czuła się, jakby rywalizowała z Sinnerem, no bo tak naprawdę ten mecz był, ten pierwszy set był niesamowity w wykonaniu tenisistki urodzonej w Moskwie, ale nasza zawodniczka wytrzymała. Dzisiaj Carlitos gra też nie chcę się pomylić, z Sheltonem, tak, z Sheltonem, wielkie brawa. Paul jest już w ćwierćfinale, tak, bo grał Popyrina, tego Australijczyka, więc no już mają Amerykanie co najmniej jednego reprezentanta w ćwierćfinale. Zresztą Paul ograł w ćwierćfinale z kolei w Rzymie Huberta Hurkacza. Szkoda wtedy tamtego meczu. Polak miał swoje szanse, zwłaszcza w końcówce pierwszego seta, no ale to już dawno było swoją drogą. Zobaczymy, jak Djokovic wypadnie. Tak, bardzo dziękuję Alex Leon, że obiektywnie, no staram się działać obiektywnie, rozwijać ten kanał. Dziękuję Wam bardzo. Przy tej okazji dwa ogłoszenia. Po pierwsze chciałem pozdrowić żonę stąd, z Paryża, która oczywiście czeka na mój powrót. Mam nadzieję, że wrócę jak najpóźniej, to znaczy zakładając, że Iga dojdzie jak najdalej, no ale oczywiście wrócę i tak niebawem, najpóźniej na początku, no jeszcze kolejnego tygodnia, więc pozdrawiam moją żonę Magdalenę. No i ponadto zapraszam również oczywiście do wspierania mnie na kanale, znaczy nie na kanale, na portalu Suppi, link znajdziecie w opisie tego odcinka. Dzięki drobnym wpłatom będę mógł rozwijać jeszcze bardziej swój kanał. Jeśli macie ochotę, to zapraszam. No i także zapraszam do kupowania książki Królowe polskiego tenisa. Iga Świątek dostała tutaj swoją książkę, znaczy książkę ode mnie, właśnie Królowe polskiego tenisa. Magda Linette niestety wyjechała wcześniej, nie zdążyłem, znaczy odpadła i ja nie zdążyłem niestety załapać się i jej przekazać, będzie inna okazja. No ale Magdalenie Fręch również przekazałem książkę, więc Polki otrzymały. I mam nadzieję, że będzie to dla nich ciekawa lektura. Tak, Tomasz Świątek widziałem, był na meczu Igi, zresztą był także na poprzednim, jest tutaj, no przyjechał również chociażby na urodziny swojej córki, które były przecież wczoraj. Pozdrawiam również wszystkich z okolic Zakopanego. No i cóż, no za chwilę pewnie będę kończył, bo słuchajcie, no, będzie konferencja prasowa Rybakiny, ciekawe co opowie. Ja zapytam, co się takiego stało, co jej zdaniem było momentem przełomowym, zwłaszcza w drugim secie, czy właśnie ten mecz, czy coś innego, jak ona się czuła od momentu, gdy no, ta sytuacja zaczęła jej się wymykać spod kontroli. Potem pewnie będziemy pytać Igę, jak ona się z kolei czuła w sytuacji, gdy no, Po pierwszym secie naprawdę to wyglądało bardziej jak z Gauff i jak z Collins. I że Iga zareagowała i była w stanie odrobić tą, zareagować i odrobić stratę 0-2 w drugiej partii, chapeau bas dla naszej tenisistki. Naprawdę piękny występ reprezentantki Polski i jest już ćwierćfinał. Kolejny mecz, z tego co pamiętam, we wtorek ze Svitoliną. Teraz musi trochę odpocząć, bo to był naprawdę trudny mecz dla niej. I no tak, przyznam wam szczerze, oglądać z trybun na żywo Igę Świątek w takim meczu, no to naprawdę jest wielki zaszczyt dla mnie. Bardzo dziękuję mojej redakcji sport.pl, że mnie wysłała, że mogę tutaj pracować, pisać teksty. Oczywiście kolejne artykuły zapraszam na sport.pl i również nagrywać na kanale Program Tenisowy. To pierwszy mój pobyt już prowadząc kanał YouTube'owy Program Tenisowy właśnie na Wielkim Szlemie, więc bardzo się cieszę także. Jutro pewnie trening Igi, potem kolejny mecz w ćwierćfinale, oby jak najdalej, ale zobaczymy też, bądźmy spokojni, bo to po prostu jest step by step, bardzo ważny występ teraz, ale no ze Svitoliną to będzie nowy rozdział, nowa historia, zobaczymy, jak to wyjdzie. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie reakcje. Za chwilę kończę. No, co by tu jeszcze można było dodać? Niestety, z takich gorszych wiadomości nasz junior Alan Ważny odpadł w pierwszej rundzie singla, gra jeszcze w deblu, no ale niestety to był nasz jedyny junior w grze pojedynczej. Ten turniej ogólnie, z wyłączeniem Igi, która jest w ćwierćfinale, zobaczymy co dalej, nie najlepsze dla Polaków, szybkie porażki Hurkacza, Fręch, Majchrzaka, Linette, no ale na Igę można liczyć, jest już w ćwierćfinale. Jak jest w Paryżu poza kortami bezpiecznie? Powiem wam tak, pisze Aleksilon, pyta mnie. No wczoraj nie było bezpiecznie, jak wracałem około 20, no to jeszcze było przed Ligą Mistrzów, przed finałem, kibice niektórzy na przykład w mojej kolejce metra walili w ściany, no nie czułem się najlepiej, oczywiście darli się jak mogli, ja to trochę rozumiem, no ale jednak 20 minut też trwało, gdy kolejka nagle się zepsuła. Na głosowaniu jeszcze nie byłem, kolejka się zepsuła, no ale cóż, potem na szczęście dojechałem, ale to ponad 2 godziny jechałem do domu, więc wyobraźcie sobie, dojechałem tak naprawdę w połowie pierwszej połowy, a nawet tak naprawdę po zakończeniu pierwszej połowy meczu PSG Inter. I ja mieszkam trochę dalej od centrum, ale były krzyki, były petardy, działo się bardzo dużo właśnie za oknem. No, ja to rozumiem, bo oczywiście emocje, no ale na szczęście już byłem w momencie, gdy końcówka meczu, już te największe emocje, to na szczęście byłem już w pokoju, mogłem patrzeć. To no niestety, tak się zdarzyło, bo też komunikacja, 2 godziny do domu, tak, komunikacja nie działała najlepiej, no niektóre stacje były wyłączone, ale na szczęście Iga też będzie głosować po meczu, więc jakby spokojnie, na szczęście zdążyła tak dokończyć ten mecz, że jeszcze ma sporo czasu, do 21 z tego co wiem jest głosowanie, ale no wiadomo, w takim meczu, gdy gra PSG, gdy wiecie, że ci kibice są bardzo, bym powiedział, ekspresyjni, mówiąc delikatnie, no obok mnie żaden samochód się nie spalił, ale widziałem, idąc dzisiaj na korty, na przykład samochody, które były na lawecie odwożone przez policję. Tak, jeszcze się tak działo, więc tak, Tomasz Świątek rano głosował, to widziałem na zdjęciach nawet, więc no działo się dużo w Paryżu. Wczoraj tenis był w cieniu piłki nożnej, no co by nie mówić, ale dzisiaj były Były i są tłumy na kortach. Również było trochę kibiców, chociaż nie za dużo na meczu Svitoliny z Paolini, ale na Iga Rybakina było mnóstwo kibiców. Od trzeciego seta to już tak naprawdę pełen stadion i bardzo to dobrze, bo to była też dobra reklama kobiecego tenisa. Naprawdę świetny poziom też w trzecim secie, co by nie mówić, nie tylko te emocje, huśtawka, do końca nie było wiadomo, która wygra, ale też po prostu działo się bardzo dużo na, jeśli chodzi o poziom, piękny powrót Igi Świątek i już na koniec, tak, ja pytam, rozumiem, że pytacie o wybory, ale już skupmy się jednak na tym, co ważne w tenisie, jakby zostawmy politykę, bo to zupełnie nie o to chodzi, a w Paryżu nie po to jestem, żeby takie zagadnienia podejmować oczywiście. Cieszmy się tym, że jest Iga Świątek w ćwierćfinale, już kończę, zagra z Eliną Svitoliną, spodziewajcie się też kolejnych niebawem materiałów na kanale Program Tenisowy. Dziękuję za wszystkie komentarze i trzymajcie się mocno, zapraszam do subskrybowania oczywiście kanału. Pozdrawiam z Paryża.